Jestem ja. Czekaj. Muszę zdjąć słuchawki na chwilę. Siema, mam na imię. Nie wiem, jak będę się nazywał na tym kanale. Miałem już kanał. Tylko podgłoszę. Słuchawka. No i dobra. Zagramy sobie w Bedwarsy. Chcę się z wami przywitać na nowym kanale. No i tak to będzie mój regularny kanał. Regularny kanał. Siema, mordo. Czekaj. Napiszę. Coś tam nie coś potrafię. Jakby grałem w Bedwarsy chyba 100 razy w życiu. Ej, co jest? No, miałem.
Poczułem, że wyruszamy w rejs, wyruszamy w rejs. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba.
Nie, nie. O, dobra, zabiłem. O, to sobie już kupię. Idę po emeraldy. O, ale dobrze. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Łuk. Nie, bo to złoto. No co jest? No, co ja muszę tak pić? No co pić? O. Dobra, już to wypiję, ale czekaj. No tak, niewidzialność, super niewidzialność. Nie będę, to mi będzie lagował. Jakie to było głupie, jakie to było głupie. Jak mi się HP poprawi. Dobra, idę to bym rzucił. A on się chce zemścić. Ten chłopca sobie buduje jakąś fortecę. A, bo jest tutaj, ja nie mogę. Co? Co oni odwalają? No idę do was. Idę sobie. No i graj uczciwie. No super, będę grał uczciwie. Zgłoszę to. Naprawdę mówię, to zgłoszę. Ja nie chcę tak grać. A po drugie dałbym jakąś 5 minut. Maksymalnie można być w swojej bazie. I trzeba wyjść gdzieś poza, na środek lub gdzie indziej, tak. Albo strefę jak w Brawl Starsie. <laughs> Oh no.
Wolę sobie tak, gdyż jestem w parkurze słaby. Tu pozbieram łapką już to, bo... Ha, z downem. Man.
I teraz nie wiedziałem, co zrobić.
Jezus Maria.
Byli otoczony z wszystkich stron.
Ja tu za chwilę fireballa.
Nie wiedziałem, co zrobić, więc postanowiłem po prostu grać. A jak wyszło, zobaczcie.
Nie ogary. Napisałem.
Kiedy miałam lat 15, nie wiedziałam, co to świat. On mnie ściskał i całował, a ja mu nie chciałam dać. O daj, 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 o dupy daj, o dupy daj, o dupy daj.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, pałowiczko, chodź tu, no chodź tu, proszę.
Kiedy miałam lat 20, to dawałam raz po raz, bo już mnie tak nie bolało, jak zabolało pierwszy raz.
No bo ja HP na pewien. Nie da się, ale nie wiem. Nie, ja robię, czekam te pół godziny.
O daj, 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 o dupy daj.
To jest moja strategia, czekać pół godziny na to.
Kiedy miałam lat 50, nie dawałam wcale już, bo któż by się tak zlitował starą moją pruć, o daj, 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 o dupy daj.
I starczy, bo ja chcę, żeby te łóżka zostały zniszczone. No. Tylko tak wygląda. Co, pa, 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 czekaj, czekaj, czekaj. O Jezu, Jezu, gdzie ja jestem? Chcę muszę sobie odejść. Powód. Robisz? Tak, powód. Próbuję coś zrobić. O, działa! No. By tak zabił mnie, ale... Że oni normalnie napinają łuk, a ja... Już... No. Dobra, chodź tu. Chodź tu, no. Jezu, no ale co to? O, dobra, bo ja... No dobra, ale chociaż... Obsydian. No, dobra. <laughs> Jaka reakcja bezcenna. Nie, czekaj, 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 czekaj. O Jezu, co? A! Bo to każdy. O, dobra, dobra, czekaj.
Z tego. Nie, ja nie kupiłem, nie kupiłem, dobra. <laughs> Tak mało IQ. Ja nie wiem, oni pewnie, jego kolega sobie kupuje firebally. Firebole. Nie wiem, co to tak postawię sobie. O, Kołtos. What's this? What's this, Marios? What's this? Chodź tu, chodź tu teraz. Borowiczku, nie masz koleżki. Co poradzić mogę na to?
Autami one opierdala, ale nie wolno gadać ze stary.
Że Jestem
Poza kontrolą, zabrać nic już mi nie mogą, bo nic nie mam moje.